Yo, dzisiaj taki fent leci do Ewy. Pozdrawiam Ewa, ale chciałem wam pokazać, co jest na sklepie i właśnie z nowości. Tutaj w nowościach wleciał taki brelok. E, To jest taki brelok z, in- z inicjałami, czyli możecie podać swoje in- inicjały i w środku jest tak N F C, więc możecie sobie go zaprogramować, jak chcecie. No i tutaj jakieś smoki i takie inne e, rzeczy z breloków, tak to się prezentuje. Tutaj jest jeden brelok, brelok personalizowany. Później kolejne breloki. Takich dyń mam kilka. Jakby by ktoś chciał, niedługo Halloween, może komuś się spodoba. Mm, No i na kolejnej stronie b- z brelokami mm, tak to się prezentuje. Tutaj mamy taką rejestrację faj, fajną, bo ona też jest personalizowana. Możesz z jednej i z drugiej strony powiedzieć, jaki ma być napis, tylko e, ten napis nie może być za długi, mniej więcej tak jak rejestracja prawdziwa. No i tak się prezentują resztę, tak się prezentują breloki. I, I tutaj jeszcze pokażę Wam figurki Flexi, bo mamy takie trzy smoki, więc jeśli ktoś chciałby, to zapraszam na sklep kropka c n c print kropka p l. Pozdrawiam!